Witam bardzo serdecznie z tej strony Skuller, no i oczywiście, no uznałem, że no, że właśnie w dzisiejszym odcinku, no właśnie pogramy właśnie w tą reaktywację. No zobaczymy, jak nam mi pójdzie. To już moja pierwsza rozgrywka, więc totalnie nie wiem, czego <laughs> się spodziewać w tej rozgrywce. Dobra, jeden z głowy. He, tego się chłop nie spodziewał. Chłop się zesrał. Cyk. Dobra, nie jest źle, jak myślałem. Póki co nie jest źle. Hmm, rewolwer. No, wyrewolwerowany Skuller. Byłoby ciekawie. Heh. Dobra, na szybciutkę potkę. No może uda mi się po prostu z pełnym składem. Gdzie? Moment, gdzie? Aha. Dobra, cyk. Dobra. Pff. Mały włos. Uuu, skar. Dobra, cztery kile, nie jest źle. Dobra. Huh. Ten, ale, ale nie jest źle, no. Top piętnaście, no. Czy jakoś sobie radzę, o. Uhuhu. Akcja, akcja. O kurde. Jakiś coś miał, chłopie, bronki. Dobra. O kurde, dobra, a, ale nieźle poszło, ty. Dobrze, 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 dobrze. Co jest? Co mi tu pika? Jakaś bomba? Uhuhu. No nie. Kurczę, było blisko, ale dobra. Może udało mi się fajnie jeszcze pograć w ogóle, może nie wiem, z Janitomem czy z kimś jeszcze. A! Już? Jezus, już mi wyskoczył na ryj. Dobra, cyk. Whee! <laughs> Jest, dobra. Cyk! Kolejny. Nie no, tu naprawdę chyba ten tryb jest wyjątkowo dynamiczny chyba mi się wydaje. Bo cały czas coś się dzieje. Nie no, w sumie jak tak ten tryb jest tak dynamiczny, no to sobie chyba będzie mi odpowiadać chyba.
Cyk, tu klepa. Cyk. Z takimi gagatkami to ja normalnie potrafię łatwo rozwalić. Już osiem killi, ty. Ja nie wiem, czy dalej doszedłem nawet. Jeśli chodzi o kile. Aha. Widział mnie. Cyk. Cyk. Eee, pff, tu jest chyba dla mnie. Czekaj, ile miałem killi w tamtej ostatniej rozgrywce? <laughs> Nie no. Już dziesięć killi? Co jest? Jak na taki tryb? Oj, oj, dobra. No trochę zlamiłem teraz. Nie no, spodziewałem się, że jak na Niani Toba to będzie ten tryb wkurzający, ale jak na razie sobie radzę jeszcze jakoś. Rzadka skrzynka. O, elegancko. Gdzie uciekasz? Pff. <laughs> Aha, ten mnie ściga, ty. A to jest ta, ten sam typ. Co przed chwilą. Kurde, to chyba jakiś chyba... Chyba lepszy ode mnie, mi się wydaje. I tak już jedenaście killi. E no, jak na taki tryb to nie idzie mi źle, no. Aha, już zaczął mnie lagować. Ty, mi się rozpłynął w powietrzu. Rewanż. A! Aha, no, Jezus, super. I dobra. Srebro dwa. O kurde. O kurde. Ej, ej, nieźle. Dobra, no jedenaście killi i tak taki wysoki wynik, dobra. Ty no spoko, dobra. Ale nie no, jak takie pierwsze rozgrywki to nie poszło źle w sumie, nie?